W tegorocznej wyprawie udział wzięło w sumie dwa tysiące uczestników. To osiem razy więcej niż startowało w tegorocznym Tour de France. Kolejno gościliśmy w Jedlińsku, Jastrzębi, Przytyku, Policznej, Wierzbicy, Rzeczniowie, by na koniec przejechać cały powiat radomski podczas wyprawy Co za jazda ultra na sto sześć i dwa kilometra.
To jest impreza, która łączy pokolenia, rodziny, która łączy środowiska, samorządy. Tak sobie siedziałem na tym oficjalnym mm, zakończeniu i pomyślałem, wiele różnych y, wspólnych działań robimy z samorządami. One generują czasami problemy, czasami spory, ale to jest wydarzenie, które absolutnie łączy. No, trzeba by było bardzo dużo złej woli, żeby szukać, jak to się mówi, dziury w całym. Tutaj dziury w całym nie ma, ponieważ ta integracja samorządów, rodzin, środowisk, kolarzy, amatorów i tych takich bardziej ambitniejszych sportowców ma miejsce co miesiąc. Dzięki temu możemy pokazywać nasz powiat, bo zawsze to powtarzam, powiat radomski to powiat pełen możliwości.
Co za jazda to wycieczki rowerowe, które na stałe wpisały się w kalendarz imprez w Radomiu i regionie. Już od ośmiu lat cyklicznie od wczesnej wiosny do późnej jesieni, w drugą niedzielę miesiąca rowerzyści w peletonie liczącym setki uczestników wybierają się na wspólne wyprawy, żeby podziwiać piękno ziemi radomskiej i aktywnie spędzać czas.
Ilość uczestników to nakręca jakby prestiż tej imprezy, no bo jeżeli tak, taka duża ilość osób uczestniczy, to znaczy, że to jest coś, co jest fajne, dobre, w czym warto uczestniczyć. To, co jest siłą niewątpliwą, to jest to, że na tych wyprawach rowerowych jest integracja, rodzą się przyjaźnie, czasem nawet związki. I efektem tego jest to, że, że Co za jazda dalej żyje. Ci ludzie się umawiają na wyjazdy indywidualne, rowerowe, w mniejszych grupkach, więc ten efekt promocji zdrowego stylu życia, jazdy na rowerze, no, osiągamy w sposób bardzo dobry.
Kolejny już raz o bezpieczeństwo uczestników zadbali ratownicy medyczni ze Środowiskowo-Lekarskiego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego.
Drugi raz, drugi rok, bardzo miłe wspomnienia. Docenieniem tego jest chociażby ten dyplom uznania, który dla nas jest ważniejszy niż całość wykonywanej działalności. Takie podziękowanie jest u nas szczególnie doceniane ze względu na to, że działamy z pasji.
Podczas rowerowych wycieczek uczestnicy przejechali w sumie trzysta siedemdziesiąt kilometrów, zjedli cztery tysiące kromek chleba, to tyle, ile mierzy dwudziestopiętrowy budynek, i zgrillowali wspólnie dwieście kilogramów kiełbasy.